Jak piękny był ich widok, gdy zstępowali z gór. I jak piękny jest widok tych, którzy nadal przychodzą, zwiastując pokój. Pozdrawiam moich widzów bardzo serdecznie z Treviso, z parafii Świętego Józefa. Jestem w okolicy Wenecji. Jak się tutaj znalazłem, nie bierzcie ze mnie przykładu, jeśli chodzi o bukowanie biletów. Ale jest pięknie. Jest okazja do refleksji. I o pokoju była mowa. Ten fragment, który przytoczyłem, jest bardzo bliski mojemu sercu. Znalazł też on bardzo szczególny status w jednej z sekt mormońskich, tak? To znaczy w społeczności Chrystusowej, dawniej zwanej zreorganizowanym Kościołem Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich. Pokój jest hasłem tego wyznania mormońskiego, tak? Pacyfizm jest tam wpisany w doktrynę. Ja jako mormon tego głównego nurtu, czyli członek Kościoła Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich, chciałbym zwrócić uwagę na szczególną wartość pokoju. Ja wiem, że to jest oczywiste, tak? Do tego zmierzamy, dlatego że cały ruch Świętych w Dniach Ostatnich to jest wieszczenie pokoju, tak? Że nastanie Królestwo Pokoju, to jest dążenie do Syjonu, to jest budowanie Syjonu. Historycznie w naszej religii mówiło się o tym, gdzie ten Syjon będzie naprawdę, kiedy już te dni ostatnie dobiegną końca. Ale tak naprawdę konkluzja prawie we wszystkich naszych wiarach mormońskich jest jedna. Sam go sobie zbuduj. Tak, ty członku Kościoła, członkini Kościoła tego czy innego. To jest wezwanie też do nas wszystkich. Ludzie są piękni, bo głoszą pokój. A ja się teraz bujam po Europie w związku z tym, że źle pobukowałem sobie bilety i radzę się pokoju. Tak? Tak sobie pomyślałem, że ten pokój niech będzie też moim doradcą w trudnych chwilach. I okazuje się, że Tak bujając się po raz kolejny w życiu i po kontynencie, kiedy trzymam się blisko pokoju i kiedy się go słucham i radzę się pokoju. Co to znaczy radzę się pokoju? Radzę się rozsądku, radzę się dobrych myśli. Nie słucham niczego, co przychodzi z nerwów i ze zdenerwowania. To w sercu gości radość, a w życiu mądrość. I pojawia się przestrzeń na dobre wybory. Cześć, na razie, trzymajcie się, hej.